Jarmark Wielkanocny w Bastionie Świętej Jadwigi, sezon 2012. Pani Krysiu, tym razem jest naprawdę szczególnie, bo mamy nie lada atrakcję, a mianowicie.
Właśnie w tym roku postanowiliśmy iść tak troszkę bardziej na ludowo, przypomnieć ludziom, że jarmark wielkanocny to nie tylko zakupy i takie krzątanie wielkanocne, ale kiedyś jarmarki to były miejsca, gdzie handlowano zwierzętami. No my dzisiaj nie handlujemy zwierzętami, ale przy okazji chcieliśmy przybliżyć najmłodszym mieszkańcom Nysy i okolic zwierzęta domowe, bo dla wielu kura, kuska, świnka to są rzeczy, które widzieli na obrazkach. A dzisiaj wszystkie te zwierzątka mogą zobaczyć u nas w klatkach dzięki uprzejmości pana Trojana. Mamy tutaj tyle pięknych zwierząt. Jest to, jak widzimy już teraz, niezwykła atrakcja. Przyjechało też dużo wystawców, więc myślę, że i ludzie, którzy przyjdą do nas na jarmark, będą zadowoleni, bo i coś kupią, i pooglądają, a jednocześnie najmłodsi będą mieli niezłą frajdę. Mało tego, przygotowaliśmy także konkurs dla dzieci. Będzie taka krótka inscenizacja o obrzędach ludowych, potem będzie konkurs dla dzieci i na koniec będziemy razem z dziećmi malować jajeczka. Przygotowaliśmy jajeczka, różne elementy do zdobienia i dla tych najmłodszych dzieci jeszcze takie warsztaty, mini warsztaty zdobienia jajek wielkanocnych. Także ten jarmark wielkanocny jest szczególny swego rodzaju.
Witamy serdecznie, czeski akcent na naszym wielkanocnym jarmarku. Marcel Sos, serdecznie witamy po raz kolejny. No właśnie, i mamy stoisko wasze, czeskie. Co tutaj nabyć można, czego pokosztować?
Dzień dobry. Takže my jsme to pojali jako prezentaci našeho města, takže máme tady materiály propagacyjné z našeho města i okolice, to je Jeseníky.
A w temacie tradycji, jak wy świętujecie? W ogóle świętujecie Wielkanoc? Macie jakieś zwyczaje?
Tak u nás v pondělí je samozřejmě svátek, takže je volno, lidi nemusí do práce. Většinou se to slaví tak, že dopoledne v pondělí se chodí s takovou mrskačkou a nahání se ženy a mrskají se ženy a za ty dostávají muži odměnu. Děti dostávají, nebo chlapci dostávají nějakou čokoládu, nějaké peníze, cukroví a už dospělí muži ti dostávají už pak po kořulce.
A na jarmarki można się u was wybrać z okazji Wielkiej Nocy?
Jarmarky spojené s Velikonocemi ještě u nás nejsou až tak tradiční. U nás ty tradice se probouzí pomaleji než tady u vás v Polsku, protože Česká republika je známá tím, že to je jeden z nejateističtějších států na světě. Takže s těma tradicema trošku máme problém.
Ja wiem, tylko że chodzi mi o potem.
Ja miałam mówić ten.
Nie ma, że jeden bierze.
To pani jest wskazana jako winna całemu zamieszaniu, które tutaj za naszymi plecami się rozgrywa. Przedstawicielka Nyskiego Księstwa Jezior i Gór w Nysie. No i co my tutaj możemy upolować z okazji Wielkiej Nocy?
Tak, ja jestem prezesem Stowarzyszenia Nyskie Księstwo Jezior i Gór. No, jestem, nie, myślę, że nie winowajcą, ale tą inicjatorką, żeby w Nysie mieszkańcy Nysy mogli poczuć, posmakować smak wiejski. I w tym się kryje w zasadzie wszystko, bo wszystko, co tutaj jest dzisiaj do degustacji, Nyskie Księstwo Jezior i Gór prowadzi dzisiaj degustację wspaniałych wyrobów wędliniarskich jednego z naszych stowarzyszeń, a oprócz wędliniarskich wyrobów są też wspaniałe kiszone ogórki specjalną metodą, wiejskie ogórki.
A jest szansa, żeby zdradzić, chociaż uchylić rąbka tajemnicy ogórkowej. Jak się robi te najlepsze ogórki kiszone?
Najlepsze ogórki kiszone to się robi ze swojej wody, swojej studni, no i dokłada się własne serce i to jest najlepsza recepta. <laughs>
Beczka?
Nie, proszę sobie wyobrazić, że w dużych, bardzo dużych plastikowych butelkach po wodzie mineralnej i zatapiane w studni. To jest wspaniały przepis stowarzyszenia naszego z Wilamowic Nyskich. No poza tym, proszę Państwa, mamy także mnóstwo, bo to jest taki okres świąteczny już, Niedziela Palmowa, więc jest mnóstwo palm, jest bardzo dużo, dużo dekoracji robionych.
Prezentowaliśmy w szkole obrzędy i zwyczaje wielkanocne. Wtedy to była pierwsza klasa, prezentowaliśmy śmigusa dyngusa, prezentowaliśmy chodzenie z kurkiem i dzisiaj to samo będzie. Piękne wierszyki, piosenki. Odbyła się w szkole wystawa właśnie jajeczek regionalnych z podziałem na regiony Polski, bo była opoczyńska pisanka, była pisanka opolska, była pisanka rzeszowska, kaszubska, kujawska. Omawiałam, czym różnią się poszczególne pisanki.
Czyli dzisiaj dzieciaki możemy przepytywać, one będą doskonale zorientowane.
Nie wiem, w tym roku nie odbyła się ta wystawa, więc nie wiem, czy będą pamiętały wzory. Natomiast całą atmosferę świąt i obrzędowość na pewno. Przygotowani są zresztą do konkursu, który się tutaj odbędzie o zwyczajach i obrzędach wielkanocnych, więc mam nadzieję, że będą wśród nich finaliści.
Tutaj bardzo szczególne pisanki. Mam wrażenie, że to jedne z tych najbardziej tradycyjnych w najpiękniejszym wydaniu naszym wielkanocnym polskim. Proszę trochę opowiedzieć o tym, jak one powstają.
Ja się pasjonuję techniką rytowniczą. Wzorowałam się na pisaneczkach wielkanocnych, takich opolskich, niemniej jednak dodaję swoje wzory. To są postaci na przykład zajączków, to jest twarz Pana Jezusa tutaj.
I myślę, że tutaj ta moja twórczość jest troszeczkę, troszeczkę połączona. Taka kroszonka opolska tradycyjna z takimi moimi wzorkami. Są pisanki również malowane, no i takie różne jakieś no, impresje z pisanek z jajeczkiem w tle. Proszę zobaczyć, bo tu jest koszyczek z gęsiego jajeczka zrobiony właśnie no, taką moją metodą, troszeczkę masy plastycznej, wstążeczki, kwiatków. Natomiast tutaj no, ręcznie malowane są tutaj w koszyczku, o tutaj pisanki. Także można po prostu wszystko pooglądać. Takie sympatyczne dwa zajączki.